Witam wszystkich ponownie, Marek Wysocki, Planszolandia, co nieco o grach planszowych. W dniu dzisiejszym poszukiwani są specjaliści od drewna, od kamienia, architekci, mistrzy, mistrzowie budowlani. A to dlaczego? Dlatego, że w dniu dzisiejszym będziemy budowali zamek w grze strategicznej pod nazwą Caylus. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Caylus to gra planszowa zaliczana do gatunku gier strategicznych, umożliwia rozgrywkę od dwóch do pięciu graczy. Czas rozgrywki jest dosyć długi, bo w pełnym składzie pięcioosobowym można nawet zajmować niespełna trzy godziny. Wiek graczy to dwanaście lat. Autorem tej gry jest William Attia. Gra została wyprodukowana w koprodukcji Rio Grande Games i Stary Game, i Stary Games. O czym jest gra? No przede wszystkim, tak jak wcześniej mówiłem, wcielamy się, gracze wcielają się w mistrzów murarskich, budowlanych. Przenosimy się do trzynastego wieku do Francji, gdzie budowany jest zamek w miejscowości Caylus. Każdy z graczy ma do dyspozycji swoich robotników. Ci robotnicy uczestniczą w budowie zamku. Wokół zamku w mieście Caylus powstają nowe warsztaty budowlane, nowe punkty rzemieślnicze. Podczas tych prac nasi robotnicy zdobywają punkty prestiżu. Gdy zamek zostanie ukończony i podliczymy punkty, to wtedy gracz, który utrzyma tych punktów prestiżu najwięcej, wygrywa rywalizację. To, co muszę powiedzieć, to gra jest bardzo mocno, mechanika gry bardzo mocno powiązana z tematem i to jest bardzo duży argument przemawiający za tą grą. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam wszystkich serdecznie, pokażę, jak grać w Caylusa i kilka słów rzeknę na temat tej wspaniałej gry. Zapraszam. Kilka słów na temat elementów, które znajdziemy w pudełku. Omawianie wszystkich elementów Caylusa zacznę od surowców, jakie występują w grze. Pierwszy z nich to jest jedzenie, różowe kostki. Kolejny to drewno, brązowe kostki. Do budowy zamku potrzebny jest kamień, więc mamy siwe kostki. Niebieskie kostki symbolizują materiał w grze, z kolei żółte symbolizują złoto. Walutą obowiązującą w Caylusie są denary. Mamy dwa nominały jeden i pięć. Ważnymi elementami gry jest pionek burmistrza, a także grubszy troszeczkę pionek zarządcy. W zestawie gracza znajdują się sześciu budowniczych, dwadzieścia domków, które będziemy stawiali na naszych żetonach po wybudowaniu budynku oraz siedem żetonów okrągłych, które będziemy rozstawiali na planszy. Wszystkie te elementy występują oczywiście, oczy, oczywiście w pięciu kolorach: czarny, pomarańczowy, czerwony, niebieski i wcześniej omówiony zielony. Pierwszy rodzaj budynków, jakie znajdujemy w Caylusie, to są budynki tymczasowe, które umieszczamy na początku rozgrywki. Występują także budynki w kolorze pomarańczowym, budynki drewniane. W kolorze siwym występują budynki kamienne, które umożliwiają budowę już w następnym etapie, czyli budynków kamiennych. Kolejną grupę budynków stanowią budynki prestiżowe w kolorze niebieskim. Nie są to produk- są budynki produkcyjne, aczkolwiek dają nam określone korzyści i przede wszystkim dużo punktów prestiżu. Największy z nich, najbardziej wartościowy z nich kosztuje aż dwadzieścia pięć punktów. W zestawie znajdziemy także budynki mieszkaniowe, które umożliwiają nam zdobywanie przede wszystkim dodatkowych pieniędzy, a także punktów. Teraz kilka słów na temat budynków. Budynki są bardzo czytelne, gra w ogóle jest bardzo czytelnie rozwiązana, bo wszystko znajduje się za pomocą rysunków i grafów i myślę, że zrozumienie kilku grafów spowoduje, że będziecie rozumieli, na czym polega cała gra. Pierwszy z budynków są to budynki tymczasowe. Jeżeli stawiamy naszego robotnika na tym budynku, to automatycznie uzyskujemy jakiś surowiec. W tym wypadku uzyskujemy kamień. Jeżeli stawiamy innego budowniczego na budynku, mamy informację, że możemy wybudować budynek drewniany. Na budynku może stać tylko jeden budowniczy. Kolejne budynki to są budynki drewniane i za, one mają troszeczkę więcej informacji. Przede wszystkim e, mamy informację, jaki koszt musimy ponieść, żeby ten budynek wybudować. W tym wypadku jest to kostka drewna i kostka jedzenia. Ten, za te zasoby oddajemy do banku. E, wykładając bezpośrednio budynek na planszę, uzyskujemy cztery punkty prestiżu i stawiamy nasz domek. Na tym żetonie stawiamy nasz domek. I w takim wypadku, jeżeli któryś z graczy będzie stawiał, załóżmy, postawi swojego robotnika na tym budynku, my uzyskujemy jeden punkt prestiżu, który jest odwzorowany bezpośrednio na planszy, a pracownik, ten robotnik, gracz czerwony będzie mógł w tym wypadku pobudować budynek kamienny. Jeżeli Taka operacja będzie dokonywana przez nas, my nie uzyskujemy punktu prestiżu. Kolejny rodzaj budynków to jest budynki kamienne i w tym wypadku mamy oczywiście informację, jaki koszt trzeba ponieść, żeby ten budynek wybudować. Od razu gracz zyskuje trzy punkty prestiżu. Pamiętajmy, że stawia swój domek. I teraz, jeżeli na tym żetonie inny gracz ustawi swój, swojego robotnika, to może w ten sposób uzyskać dwie kostki jedzenia i materiał. Z kolei gracz zielony uzyskuje w ten sposób punkt prestiżu, a dodatkowo jeszcze może wybrać sobie albo jedną kostkę jedzenia, ewentualnie jedną kostkę materiału. Kolejny dosyć istotny budynek kamienny, oczywiście koszt zakupu, punkty prestiżu, pamiętajmy o postawieniu domku i tak naprawdę co nam, jakie mamy informacje. Jeżeli już gracz posiada budynek mieszkalny, czyli zielony, w tym wypadku może dopiero wybudować budynek prestiżowy. Nie ma możliwości, żeby budować budynek prestiżowy, musi się to odbywać etapami, więc pamiętajmy, najpierw budynek zielony mieszkalny, a później dopiero budynek prestiżowy. Oczywiście budynki prestiżowe, budynki prestiżowe nie są budynkami produkcyjnymi. Główny składnik to przede wszystkim złoto i popatrzmy, one przede wszystkim dają dużo punktów prestiżu. W tym wypadku aż dwadzieścia pięć punktów. Najwyższa pora, żeby przyjrzeć się planszy. Teraz omówię ją troszeczkę bardziej szczegółowo. Jak sami widzicie, tak widok z góry nie obejmuje całej planszy, więc skoncentruję się na poszczególnych elementach, które są dosyć istotne dla rozgrywki. Wokół planszy znajduje się tor punktacji, na którym odliczane są punkty prestiżu. Tu w punkcie zero umieszczany jest pierwszy znacznik. Pamiętajmy, że mieliśmy ich siedem. Cała rozgrywka idzie o budowę zamku, więc zamek został podzielony na trzy sekcje. Sekcja lochów, murów i wież. I w przypadku pierwszej sekcji za postawienie jednego domku uzyskujemy pięć punktów, z kolei w drugiej sekcji cztery punkty, trzy punkty. W zamku mamy miejsca na poszczególnych budowniczych, w tym można znajdować się budowniczy jednego koloru. Możemy wybudować dowolną liczbę domków w tej sekcji. W tym wypadku, jeżeli wybudował ich trzy, uzyskaje piętnaście punktów, ale musi oddać nam trzy razy powskazany materiał, czyli dwa dowolne plus jedzenie. Na końcu każdej tury gracze weryfikują, który z graczy wybudował najwięcej domków w danej sekcji. W tym wypadku zielony postawił trzy domki, to automatycznie daje mu to możliwość, jeżeli ma tych domków najwięcej, daje mu to możliwość uzyskania określonej łaski. W prawym górnym rogu uzyskujemy tabelę przywilejów. Na liliach, które się znajdują, umieszczamy cztery kolejne znaczniki. Gracz może dokonać wyboru, jakiej łaski chce uzyskać. Ma możliwość uzyskania punktów prestiżu, może uzyskać od razu denary, może uzyskać materiał, Ewentualnie skorzystać z możliwości budowania, że tak powiem, budynków określonych wartości za darmo, bez określonego składnika. Jeżeli gracz wybrał daną łaskę, to uzyskuje trzy denary. Tu jest tor porządkowy, według którego będziemy rozpoczynali grę. Na początku oczywiście możemy to swobodnie położyć, czyli to jest drugie miejsce, w którym kładziemy nasz znacznik. Tutaj automatycznie według pierwszej kolejności kładziemy poszczególne pionki. Później będziemy rozstrzygali to troszeczkę inaczej. Kolejnym ważnym elementem na planszy jest most. Tu jest tor pasowania. Tu umieszczamy także nasze znaczniki. Jeżeli gracz nie będzie miał pieniędzy, nie będzie chciał, bądź też będzie taka jego strategia, może spasować, czyli niekoniecznie musi obstawić swojego budowniczego, może spasować. Za to, że spasuje, automatycznie uzyskuje bonus w wysokości jednego denara. Z kolei koszt obstawiania budowniczych będzie rósł. Pamiętajmy, on zawsze wynosi jeden. Jeżeli któryś z graczy spasuje, ten koszt wzrasta automatycznie do dwóch. Jeżeli któryś z graczy spasuje, ten koszt znów wzrasta i jest wyższy trzy i automatycznie, jeżeli wszyscy gracze spasują, w tym momencie rozstawianie, czyli faza rozstawiania budowniczych kończy się. Na moście odbywa się także faza czwarta. Zgodnie z kolejnością pasowania z fazy drugiej, gracz, który pierwszy spasował, wypowiada się, czy chce przesunąć burmistrza. Ma taką możliwość, może go przesunąć od jeden do trzech pól, ale za każde posunięcie musi zapłacić jednego denara. I tak w kolejności w lewą stronę gracze decydują, jeżeli zielony zdecydował się, wykonał jakiś ruch, czarny może to zniwelować, może ruszyć w przeciwnym kierunku i tak do samego końca czerwony jakby ma ostateczny ruch, decyduje, w jakim kierunku będzie burmistrz przesunięty. Jak sami widzicie, mamy zamek, będziemy budowali zamek i rozgrywka będzie przebiegała bezpośrednio od zamku przez most. W tym kierunku będziemy budowali wszystkie budynki, które wcześniej wspominałem. Będą one nam umożliwiały pozyskiwanie różnych materiałów niezbędnych do budowy zamku. Na początku fazy gry w miejscach od mostu, tam gdzie są wyznaczone budynki różowe tymczasowe, stawiamy losowo wszelkie budynki bezpośrednio na wyznaczonym miejscach. Na ostatnim budynku kładziemy zarządcę i burmistrza. Na planszy znajduje się kilka namalowanych budynków. To są budynki specjalne i teraz omówię poszczególne elementy tych budynków. Jeżeli umieścimy naszego robotnika w bramie, to wtedy majster na koniec wszystkich ruchów może umieścić tego robotnika na dowolnym polu po zakończeniu wszystkich ruchów bez dodatkowych kosztów. Kolejnym budynkiem specjalnym jest faktoria. Uzyskujemy trzy denary.
Umieszczając robotnika w kolejnym budynku specjalnym, to jest gildia kupców, mamy możliwość przesunąć burmistrza do przodu lub do tyłu o jeden, dwa lub trzy pola. Kolejny budynek specjalny to jest pole turniejowe. Płacąc jednego denara i jeden materiał, możemy uzyskać przywilej, o którym wcześniej mówiłem. Stawiając swoich robotników w stajni, ustalamy, ustalamy w tym wypadku kolejność rundy. W tym wypadku, jeżeli pomarańczowy jest pierwszy, to auto stoi na jedynce, on będzie graczem rozpoczynającym w następnej rundzie, z kolei zielony będzie graczem drugim. Jeżeli gracz umieścił swojego robotnika w karczmie, to automatycznie przesuwa go w prawą stronę i wtedy podczas pasowania, jeżeli gracze będą pasowali, automatycznie wzrasta koszt rozstawienia budynków. Ten gracz będzie ponosił zawsze jednego denara podczas rozstawienia swoich budynków. Z kolei jeżeli w kolejnej turze pojawi się gracz, który obstawi to pole, następuje zmiana, czarny wraca do swojego właściciela, a czerwony w kolejnej turze będzie ponosił koszt zawsze w wysokości jednego denara bez względu na pasowanie, koszt rozstawienia swojego budowniczego. Na początku gry każdy z graczy uzyskuje surowce w postaci dwóch kostek jedzenia i jednego drewna. Gracz, który został wybrany jako pierwszy, uzyskuje pięć denarów. Gracze, którzy zostali wybrani jako drugi i trzeci, trzeci uzyskują sześć denarów. Gracz czwarty uzyskuje siedem denarów. I teraz możemy rozpocząć rozgrywkę. Jeżeli wszystkie żetony są rozmieszczone, ustaliliśmy kolejność, to możemy rozpocząć rozgrywkę. Rozgrywka w Caylusa podzielona jest na tury. Każda tura składa się z siedmiu faz. Pierwsza faza jest to zbieranie dochodów. Każdy z graczy na początku każdej tury uzyskuje dwa denary. Oprócz tego gracz, który wybudował hotel, uzyskuje jeden denar. Gracz, który wybudował budynek prestiżowy w postaci biblioteki, dostaje jeden denar, a z kolei budynek prestiżowy hotel daje na każdej, na początku każdej mm, tury dwa denary. Faza druga jest to rozmieszczenie robotników. Pamiętajmy, że każdy z graczy posiada sześciu robotników, które powinien rozmieścić na planszy. Zgodnie z ustaloną wcześniej kolejnością, każdy z graczy po kolei rozmieszcza swojego budowniczego. Zacznijmy od zielonego.
Zielony. Kolejny niebieski. Czerwony. Pomarańczowy. Gracz, który nie chce, nie może ewentualnie rozstawić swojego budowniczego, pasuje. W tym wypadku spasował pierwszy pomarańczowy, uzyskuje w tym wypadku bonus w postaci jednego denara.
Budowniczy
Są rozstawione do tego momentu, kiedy wszyscy już rozstawią swoich budowniczych w wybranych budynkach. Kolejną fazą to jest aktywacja budynków. Zgodnie z kierunkiem, czyli zaczynając od zamku, aktywujemy budynki. Gracz, który umieścił swojego budowniczego na bramie, może teraz go przestawić w dowolne miejsce, jeżeli jest taka możliwość, bez żadnego kosztu. Rozstawia go w stajni i tym samym będzie drugim graczem podczas następnej kolejki. Gracz zielony uzyskuje trzy denary i wraca do swojego właściciela. Gracz czerwony może zdecydować, czy przesunąć burmistrza od jeden do trzech pól. Jeżeli zdecyduje się przesunąć burmistrza o trzy pola, raz, dwa, trzy, to automatycznie gracz, który obstawił ten budynek e, zielony, nie będzie mógł uzyskać swojego surowca, gdyż e, burmistrz decyduje, które budynki są aktywowane. W stajni zmienia się kolejność, czyli gracz pomarańczowy był pierwszy, gracz czerwony był drugi i automatycznie on będzie rozpoczynającym graczem w następnej kolejce. W przypadku karczmy oczywiście zostaje gracz, e, zostaje i będzie w tym momencie ponosił tylko, przy pasowaniu będzie miał tylko koszt jeden. Po aktywacji wszystkich budynków specjalnych następuje faza tak zwana burmistrza. Ruch burmistrza polega na tym, że gracze w kolejności pasowania decydują, mogą zapłacić od jeden do trzech denarów po to, żeby burmistrz wykonał ruch do przodu bądź też do tyłu.
Trzy.
Jeżeli gracze zdecydują, pamiętajmy teraz, burmistrz przesunął się w ten sposób, że gracz zielony, pomimo tego, że zapłacił koszt pozyskania surowca, nie uzyska go, więc może zapłacić dodatkowo, spowodować, żeby jednak mimo wszystko uzyskać bezpośrednio surowce. Gracz inny może mu przeszkodzić, zapłaci jeden denar i też będzie taka sytuacja, że ten gracz mimo wszystko tego nie uzyska. Kolejną fazą po ruchu burmistrza, fazą piątą, jest aktywacja budynków produkcyjnych i w tym wypadku zielony uzyskuje kamień, wraca łącznie z kamieniem, niebieski uzyskuje drewno, też wraca. Zielony niestety w związku z powyższym, że burmistrz nie aktywował tego budynku, niestety wraca bez żadnego surowca. Faza szósta to faza budowy zamku. Tą akcję obstawił w tym wypadku jeden gracz, więc dokonuje budowy zamku. Ostatnia faza, faza siódma, jest to ruch Zarządcy. Pamiętajmy, zarządca jest to grubszy mm, żeton. On troszeczkę się myli z burmistrzem. Zarządca zawsze rusza się do przodu. Jemu zależy, żeby ten zamek wybudować jak najszybciej. Zarządca rusza się według pozycji burmistrza. Jeżeli burmistrz znajduje się przed zarządcą, to ten porusza się o dwa do przodu. Jeżeli burmistrz znajduje się za zarządcą lub na samym polu, to zarządca rusza się o jedno pole do przodu. Czyli w tym wypadku ruszamy się o jedno pole do przodu i na koniec burmistrz wraca na te pole. Rozgrywka w Caylusa jest powtarzalna i odbywa się przez cały czas według siedmiu faz do momentu zakończenia budowy zamku i podliczenia wszystkich sekcji. Kiedy zarządca przekroczy punkt podsumowania, w tym wypadku lochów, następuje podliczenie domków i przyznanie łaski dla graczy. Następuje rozliczenie pierwszej części budowy zamku, czyli lochów. Odbywa się to w następujący sposób. Jeżeli gracz nie wybudował żadnego domku, uzyskuje minus dwa punktu, punkty prestiżu. Z kolei jeżeli wybudował dwa domki lub więcej, uzyskuje łaskę, tak jak mówiłem wcześniej. Podobne podsumowanie odbywa się wtedy, kiedy zarządca przekroczy strefę podsumowania murów. I tak samo gracz, który nie wybudował żadnego domku bezpośrednio w sekcji murów, czyli nie miał swojego udziału w tej budowie, dostaje trzy punkty minusowe, czyli odejmujemy mu punkty. Z kolei jeżeli wybudował dwa domki, dostaje jedną łaskę, trzy, dwie łaski. Jeżeli miał tych domków pięć, to automatycznie dostaje trzy łaski. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku wież. Jeżeli zostaje podsumowana sekcja wież, to wtedy zazwyczaj gra się kończy. Popatrzmy tutaj, za dwa domki jest jedna łaska, za cztery są dwie łaski, za sześć domków są trzy łaski. Gracz, który nie wybudował żadnego domku, czyli nie miał udziału w budowie wież, uzyskuje cztery punkty ujemne. Na koniec gry po podliczeniu sekcji zamków, z ostatniej sekcji, sekcji wież, liczymy także elementy, które nam zostały, czyli za każde cztery denary uzyskujemy jeden punkt prestiżu, za każde trzy składniki surowców jeden punkt i za złoto trzy punkty. Gracz, który zdobędzie najwięcej punktów prestiżu, wygrywa rywalizację. Zobaczyliście, jak wygląda Caylus. Na początku reguły gry wydają się bardzo skomplikowane, ale myślę, że po dwóch, po trzech kolejkach stają się już bardzo intuicyjne i w tym momencie człowiek zapomina już bezpośrednio o regułach, a skupia się na możliwościach, jakie daje nam gra.
To, co mogę powiedzieć, wykonanie jest bardzo ładne, znaczy takie dostojne, bez jakichś fajerwerków. Gra jest bardzo czytelna, bardzo ładnie wykonana i przede wszystkim to, co urzeka mnie, urzekło mnie przede wszystkim i wszystkich graczy, z którymi grałem, to przede wszystkim klimat, który bezpośrednio powiązany jest z mechaniką. Tutaj czujemy podczas tej rozgrywki, że budujemy ten zamek, rozwijamy, prze, na, że tak powiem, te miasto, budujemy nowe warsztaty, budujemy, rozwijamy. Także można powiedzieć, że gra jest w tym temacie bardzo, bardzo fajna. To, co można powiedzieć, gra jest bardzo dobrze zbalansowana. Rozgrywka przy dwóch, jak i przy pięciu graczach jest naprawdę bardzo wyśmienita. Nie czujemy tu żadnej różnicy. No, czas to jest ten najważniejsza determinanta, która mówi o tym. Moim zdaniem Caylus to jest gra kompletna, jeżeli lubimy gry strategiczne, w których wymagane jest od początku do końca myślenie, planowanie. To myślę, że Caylus to jest idealna gra, którą powinniście zagrać, spróbować. Mówiłem wcześniej o Filarach Ziemi. No, Filary Ziemi zapożyczyły pewne mechanizmy od Caylusa. Tam jest losowość. Tutaj tej losowości w zasadzie nie ma. Wszystko zależy od naszych decyzji, od planowania i uczestniczyłem w kilku rozgrywkach, kilkunastu rozgrywkach, gdzie człowiek był już, gracz był pewny swojej wygranej i niestety okazało się, że nie do końca, bo ostatnie ruchy przeciwnika spowodowały, że wykupił budynek prestiżowy i niestety zostawił na ostatniej prostej wszystkich graczy. Gra, bym powiedział, wyśmienita, bardzo dobra. Jeżeli ktoś lubi strategię, gdzie trzeba myśleć, no to, to nie jest taka gra do pogadania. No to trzeba powiedzieć w ten sposób. To jest gra, w której się myśli, e, obmyśla różne koncepcje, plany awaryjne, planuje, dodaje, gromadzi materiały, także polecam bardzo serdecznie. Musicie w tą grę zagrać, tutaj Was namawiam. Caylus, myślę, że no, pozycja bardzo, bardzo, bardzo dobra. Zapraszam, zagrajcie, spróbujcie. Myślę, że tak samo jak i ja polubicie Caylusa. Gra nie jest droga, bo można powiedzieć, kosztuje blisko około stu złotych w sklepach internetowych, więc myślę, że możecie jak najbardziej tą grę nabyć i spróbować. Tyle. Zapraszam wszystkich na kolejny odcinek. Zgodnie z oczekiwaniami waszymi myślę, że mogę powiedzieć, kolejny odcinek, który nakręcę, to będzie El Grande. Zapraszam.